Lubimy zera, nie? No. A zwłaszcza z tyłu.
Dawaj, nie jest koniec sezonu, mamy trzy mecze, trzy ważne mecze.
Szali, opowiedz, jak tam na maturach. Kibicowałem ci zdalnie.
Mm, dzięki.
Jak poszło dobrze?
No, no, mogło być lepiej, ale jedyne, co się obawiam, to matematykę.
<laughs> Klasycznie.
Ale, ale no, coś tam próbowałem. Uczyłem się w sumie sporo, nie wiem dlaczego tak trochę gorzej mi poszło. Ale zobaczymy w, w lipcu.
A kiedy wyniki są w ogóle? A jak z nogą?
Z nogą lepiej, jest okej. Pracujemy i
Na obozie będziesz nówka?
oczywiście, że tak.
Bary może się. Dawno niewidziany mój ulubieniec z kulisów. Co ci się stało z nogą?
Yy, mam...
Po faulu?
Nie, naderwany mam mięsień. Lekko i zrobił się jeszcze krwiak.
Okej. Czyli musisz dojść do siebie, zanim wrócisz do Górnika.
Dokładnie. Trzeba być gotowym na obóz.
Ba- Bartek ci tu pomaga. Jak Bartek oceniasz tą kontuzję?
A, lekkie przeciążenie, kosmetyka, damy radę.
Kosmetyka?
No za dwa dni chciał grać już mecz, ale chyba go nie dopuścimy.
Nie, musi do nas być nówka.
Hmm.
A jak oceniasz w ogóle ten sezon pod względem kontuzji? Chyba spoko było, nie? Nie było jakoś tak za dużo.
No nie, nie, jak...
Luko trochę musiał poczekać.
No Luko, ale to Luko to troszkę złożony bardziej temat.
Mhm.
A, tak to w sumie spokój.
Daria, jako co meczowy raport z boiska, chciałbym cię zapytać o sytuację z light show dzisiejszym. Co się będzie działo?
Dzisiaj e, mamy debiut e, naszych mrygających świateł, więc podczas występu Mateusza, czyli skrzypka, będziemy mieli dwie kombinacje świateł e, w dwóch różnych momentach. Mam nadzieję, że to wyłapiecie, mm, bo my już wyłapaliśmy. Próby trwały długo, bo we wtorek siedzieliśmy tutaj prawie do dwudziestej trzeciej, więc mam nadzieję, że było warto i że będzie Wam się to podobało. Ale to nie wszystko, dlatego że te światła będą dzisiaj jeszcze w użytku parę razy. Między innymi przy wyjściu zawodników, a później przy Bramkach, e, bramkach dla Górnika. E, więc e, obserwujcie, co się tutaj będzie działo, bo będzie się działo.
Czy twój zespół myśli już nad kolejnym sezonem i to, jak zaprosić, jak urozmaicić dzień meczowy?
A czemu mówisz twój zespół, a nie nasz zespół? A ty to co, przepraszam?
Nasz zespół oczywiście.
Czy nasz zespół? Tak, myślimy, myślimy, bo mamy świadomość, że zawieszamy sobie tę poprzeczkę coraz wyżej e, i nie chcemy e, zadowalać się tym, co już jest, chcemy robić więcej, więc oczywiście zastanawiamy się nad tym już, e, co nowego wprowadzać. E, dzień dobry, panie trenerze, co nowego wprowadzać e, i jak najbardziej zachęcać kibiców do tego, żeby przychodzili na stadion, bo wszyscy jesteśmy świadomi, że mecz piłkarski to dziś nie tylko mecz, ale wszystko, co dzieje się dookoła. Patrzę, co się stało tutaj.
Opowiedz nam, jak twoje samopoczucie przed naszym show wspólnym.
Bardzo dobrze. Zaprawiony w bojach, więc tylko do przodu.
O, już widziałem po twoich ruchach scenicznych, że tutaj jesteś oswojony z murawą.
Można tak powiedzieć.
Dzisiaj będzie najbardziej efektownie, bo już się zrobi trochę ciemno i będzie...
Czyli, czyli, czyli słyszałem, że wygracie.
Tak, tak, to już jest załatwione. <laughs> A, czyli ty uruchamiasz, że tak powiem...
Ja gram i jeszcze to muszę sobie uruchomić.
Uruchamiasz pirotechnikę?
Tak, więc y, nie chcę tu za, za dużo zdradzać, ale jest o czym myśleć. A murawa śliska.
No tak, trzeba uważać.
Temperatura nie dopisuje, mimo tego, że skrzypce koloru białego, no to zimowym instrumentem nie są. Dosłownie wiesz, kawałek przegrywam, jak urywam, to on też niech wyłączy.
Dosłownie kawałek, żeby wiesz, żeby po prostu Mateusz wiedział, czy, czy się dobrze słyszy, no nie? No bo mówię, no bez sensu jest to robić, widzisz, ludzie już chodzą, nie?
No i tyle.
No dobra, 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 no. No dobra, to puszczajcie i ten, lecimy. A ty światła masz te zapisane wszystkie, prawda? Tak, które wyłączyć. Jest okej? Dobra, Mati mówi, że jest okej, można wyłączyć.
Może wyłączy.
Dobra, wyłącz, wyłącz. Okej, czyli mamy to.
Tak, git.
Luko, jak dobrze cię widzieć. Tyle cię nie było w kulisach.
No widzisz, Guli?
A powiem ci, że oglądałem powtórkę z tego Białegostoku i jestem w szoku, jak on to wyciągnął.
No szkoda. Powiem ci, no nie no, dobrze uderzyłem, ale wiesz, no on jeszcze lepiej obronił, no nie?
Idealny strzał, nie?
Turbo Lukosiek, Turbo Lukosiek.
O właśnie, jak ci poszło w turbo tym, nie będziemy mówić jaki wynik, ale dobrze ci poszło?
No właśnie, Guli. Nie, nie mogę, wiesz, sprzedawać informacji.
Bo ci karę zrobią.
Niedziela dwudziesta pierwsza trzydzieści, zapraszamy.
A, bo to już teraz będzie.
Tak, tak, no teraz po niedzielnych meczach właśnie w Lidze Plus Ekstra chyba, tak? Czy no.
Tak, tak, to jest chyba tam w programie.
Mm. Także no fajna zabawa.
Będę oglądał.
Cieszę się, że mogłem wystąpić i tyle, no.
Tak.
Ale dzisiaj ważne, żebyśmy wygrali w końcu. No, także jadymy durś po trzy punkty.
Dzisiaj trzy punkty. Tak jest.
To, co zawsze mówimy. Będziesz czuł, jak on się wycofa, wrza- cofa się. Jak, jak, jak będzie ten, no to idziesz dwa na dwa, nie? I od razu Patryk wyskakuje.
A jak sobie przypomnieć, wiesz, trzy tygodnie już zapomniał, nie?
Nie, widzisz, kamera włączona, już masz nerwówkę. Bez to musi być na luzie, o. To musi być na luzie, o. O, to jest to, szkoła, to jest to! Brawo! O, tak.
Idziemy? Dawaj, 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 dawaj. Tak, idziemy, idziemy, dawaj. Dawaj, nie jest koniec sezonu, mamy trzy mecze, trzy ważne mecze.
Otrzymaliśmy y, nagrodę za najlepszy oddział cywilny wśród oddziałów Legionu Honorowych Dawców Krwi.
Dzięki panu prezesowi, który to stworzył, yy, mogliśmy podpisać się zbiórkami krwi przede wszystkim, ratowaniem życia i zdrowia. I na tym najbardziej zależy. Chcieliśmy też pokazać, że kibice to nie są wcale żadne bandyty, tylko ludzie, którzy ratują życie. Potrafimy i robimy to.
No właśnie, jak to wygląda z tą taką odpowiedzialnością społeczną wśród trójkolorowych? Jest poruszenie, jest e, mobilizacja?
Jest poruszenie, jeżeli, jeżeli mówimy o tym, to naprawdę jest gro osób, które na trybunach zaczepiają, o, to jest ten od krwi, naprawdę robi to robotę. I możemy zawsze gdzieś tam przyłożyć tą kropelkę dosłowną do ratowania życia i zdrowia.
To powiedz nam jeszcze na końcu, dlaczego warto? Dlaczego dawać krew?
Dlaczego warto? Przede wszystkim zostaje się bohaterem. Jest się cichym bohaterem, który nie nosi peleryny i myślę, że to jest najważniejsze. Reszta się nie liczy.
Drop the top, I'm in the coupe, riding shady with my boo. Got a slim thing that's gon' shoot she off the water too. Been getting money, can't cuff no, he gon' go. If you got it, throw some more. Spend that money, you ain't broke. Shake that money maker, show me what your mama gave you. Got it out the mud, it ain't a out here said I made you. Just think they cute, they be chicken like the commentators. If I see you with your booty, babe, you know I gotta take 'em. Man, this shit expensive. We getting money bags. Man, this
Kto będzie miał dość, łapka w górę, ale jedziemy max, sto procent, sto procent dajemy z siebie.
Man, this shit expensive. You see it on it. Man, this shit expensive. We getting money bags. Man, this shit expensive. We out here popping tags. Man, this shit expensive. Ain't even gotta ask. Man, this shit expensive. You see it on it. We in the majors, grab a script. This a movie. Know you talking to the queen like Austin Powers, it get groovy. Expensive on my, he eat it up just like a smoothie. Got two hundred on the dash, shit ain't no can outdo me. If you want this paper, you gotta sue me. I can't go for nothing. Spinning it like him, I take me shopping, got him on the run. Julie turn me up, I'm out here bumping it, stay with them ones. Can't even get my sloppy seconds, out here eating crumbs. Man, this shit expensive. We getting money bags. Man, this shit expensive. We out here popping tags. Man, this shit expensive. Ain't even gotta ask. Man, this shit expensive. You see it on it. Man, this shit expensive. We getting money bags. Man, this shit expensive. We out here popping tags. Man, this shit expensive. Ain't even gotta ask. Man, this shit expensive. You see it on it.
Lubimy zera, nie? No. A zwłaszcza z tyłu.
Bardzo lubimy.
<laughs> Brawo. Bramka, uratowana bramka, ja pier... Kurwa.
Można klaskać, Józek, dawaj! O, widzisz, dawaj!
Siła!
Brawo, Józek!
Brawo!
A starszy kibic! Jutro kebab, jutro, jutro kebab! Jutro na kebab, jutro na kebab! Poldi, jesteś królem!
The best supporter of all time, bro. I know. I know. The best supporter, bro.
Bro, you didn't see my mother-in-law.
No.
Jak na studniówce! Polonez! Daj, daj poloneza!